Siemaneczko w kolejnym odcinku ze z taktyką. Dzisiaj będziemy testowali taktykę cztery jeden cztery jeden, którą widzicie na załączonym na obrazku oczywiście, w, w dwóch klubach naraz. Czyli to będzie Kortrijk, najgorsza drużyna w lidze belgijskiej, oraz Anderlecht, który będzie, no, jest potentatem tej ligi i będzie na pewno walczył o mistrzostwo tego kraju. Już zapraszam Was na materiał, w którym zobaczycie statystyki i od tego zaczynamy. Przechodząc do statystyk, obydwa kluby niespodziewanie znajdują się we grupie mistrzowskiej. Kortrijk rozgrywa swój historyczny sezon, wchodząc do grupy mistrzowskiej, jak tutaj widać, zdobywając aż szesnaście wygranych, przy czym czterdzieści dziewięć punktów i to niewiele traci do Anderlechtu, który zdobył mistrzostwo, bo to jest zaledwie siedem punktów straty. Więc teraz jest to naprawdę historyczny wynik. Anderlecht, jak było zapowiedzi, będzie walczył o mistrzostwo kraju i tak też się stało. Wygrywa to pewnie, zdobywa to mistrzostwo bez dwóch zdań. Przechodząc jeszcze do tabeli ligowej, która wygląda w ten sposób. Kortrijk by zajęło w piąte miejsce w tym momencie po trzydziestu spotkaniach. E, oczywiście tutaj można powiedzieć, że ta taktyka, którą wam demonstruję dzisiaj, nie polega na zbyt dobrej grze w defensywie, ale ofensywnie jest bardzo, bardzo mocna. Jak tu widzimy, Anderlecht strzela sto jeden goli, Kortrijk strzela dziewięćdziesiąt dwie bramki. No dominacja dwóch klubów względem strzelonych bramek. Najwięcej strzałów na bramkę oczywiście bez zmian. Dwa kluby, które prowadziliśmy, które, y, tą taktyką zniszczyły tą ligę. Tu już dalej w tym momencie, no niestety jest tylko Anderlecht w posiadaniu piłki, no bo niestety Kortrijk jest drużyną bardzo, bardzo słabą i ciężko było im utrzymać, dotrzymać im kroku Anderlechtowi. No ale jak tu widzicie w następnych statystykach, niestety już jesteśmy daleko, daleko. Przechodząc jeszcze szybko sobie zerknijmy, ile straciliśmy bramek. Straciliśmy siedemdziesiąt cztery bramki we Kortrijk. Przechodząc do Anderlechtu, to w Anderlechcie ten bilans jest również taki sam. Czyli wychodząc sobie z założenia, że ta taktyka po prostu nie działa za dobrze w defensywie, ale kiedy mamy dobrą siłę ofensywną, jak widzicie, jak jesteśmy ustawieni, bardzo mądrze ustawiona linia ofensywna, bardzo skuteczna, po prostu miecie przeciwników. Przejdząc do centrum danych, jeszcze sami to potwierdzimy, czy to faktycznie było takie zmiecienie przeciwników. Mamy dwa i pół gole w Anderlechcie na mecz strzelone, niecałe, prawie dwa gole na mecz stracone, więc to jest bardzo, bardzo duża ilość. Celne strzały niecałe czterdzieści trzy procent, to nie jest jakiś rewelacyjny wskaźnik. Oczywiście strzały na mecz czternaście to też nie jest jakiś wskaźnik, który by nas zadowalał. Więc to wszystko widzicie, że nie wygląda rewelacyjnie, ale mimo to zdobywamy świetne wyniki. Przechodząc sobie do Kortrijk, wygląda praktycznie identycznie co w Anderlechcie. Taktyka we w najsłabszej drużynie we Belgii działa prawie tak samo jak w najlepszej drużynie Belgii. Coś fenomenalnego. Taktyka po prostu fenomen. Działa w każdym klubie i ciekawość, czy to będzie działało w waszych karierach, gdzie zagracie w innych krajach niż ja, czy też faktycznie będzie można osiągnąć takie sukcesy tą taktyką. Sukcesy, nie sukcesy, wiadomo. Zawsze przy wzmocnieniu składu obrony, może trochę pozmieniania ustawienia, pobawienia się bardziej, porotowania mentalnością względem jakichś spotkań, można wycisnąć coś ciekawszego z tej taktyki. Ale tu już na pierwszy rzut oka nam się rzuca gole na mecz, to samo praktycznie co w Anderlechcie i stracone gole na mecz praktycznie to samo co w Anderlechcie, strzały na mecz praktycznie to samo co w Anderlechcie, troszkę lepsze wskaźnik celnych strzałów, tutaj już jest akceptowalny, bo jest powyżej czterdziestu pięciu procent, w Anderlechcie było tam czterdzieści trzy, niecałe czterdzieści cztery, jak dobrze pamiętam, choć przed chwilą na to patrzyliśmy. Ale przejdźmy sobie teraz dalej do całego naszego kalendarza, jeszcze spojrzymy sobie po prostu we Kortrijk, jak oni sobie radzili. Spójrzcie, że Kortrijk pokonuje tutaj Anderlecht cztery jeden, tu wygrywamy trzy dwa z Anderlechtem, czyli ta taktyka z najsłabszej drużyny pokonuje najmocniejszą drużynę, jedną ze faworytów do zdobycia mistrzostwa kraju. Ale my sobie zobaczymy takie spotkanie na przykład jak ze Antwerpią, byśmy sobie chcieli zobaczyć mniej więcej jak tu strzeliliśmy bramki. Później przejdziemy do Anderlechtu, że spojrzymy sobie jeden meczyk w Anderlechcie, jak to wyglądało mniej więcej tak plus minus. Nie będziemy tu już więcej oglądali meczy, tylko sobie zerkniemy sobie na te dwa. Szybko sobie po prostu zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. My oczywiście gramy w czerwonych strojach. Pierwsza nasza akcja. No tutaj akurat nic za wiele nie widzimy ciekawego, jak, jak ten gameplay wygląda, ale mam nadzieję, że przy tak y, ofensywnie rozstawioną czwórką pomocników to musi wyglądać naprawdę efektownie w pozycji atakujących. Gorzej może wyglądać w strefie defensywnej, gdzie mamy y, niestety, ale tylko jednego defensywnego pomocnika, który on nie zawsze może poradzić sobie zatrzymać tych przeciwników, zwłaszcza to, że jest swobodny rozgrywający. Przechodząc do Anderlechtu, końcówka sezonu w Anderlechcie, spójrzcie, jaki dramat w Anderlechcie się stał pod koniec sezonu. Po prostu czerwona fala Anderlechtu, czyli Anderlecht generalnie yy, poza ostatnim wygranym meczem ze Antwerpią cztery jeden miał strasznie, strasznie dużą przewagę nad resztą ekip, gdzie sobie mógł pozwolić na sześć porażek z rzędu i dalej zdobył mistrzostwo. Tam pięć porażek z rzędu, bo tam jeszcze było finał pucharu, więc jak mimo wszystko zdobył mistrzostwo kraju, więc tutaj można powiedzieć, że e, jakaś nieprawidłowość spotkała Anderlecht, który nie był w stanie pod koniec sezonu utrzymać swojego tempa, więc pewnie ten wynik byłby, byłby zdecydowanie lepszy, gdybyśmy my go prowadzili, a nie robili symulację sezonu. Tu spójrzmy, jak tutaj ta, ta gra wygląda. No widać, że y, siła ofensywna jest naprawdę, naprawdę potężna. Tutaj y, ta taktyka ma wielki potencjał. Tym mam wrażenie, że im lepszy klub, tym będzie jeszcze mocniejsza ta taktyka, bo wiadomo, im mocniejszy klub, mamy lepszych piłkarzy w ofensywie, oni będą bardziej kontrolowali to wszystko, częściej będziemy przy piłce, zdecydowanie to będzie inaczej wyglądało. No tu w tym momencie widzicie piękne bramki, ładna gra, gameplay całkiem spoko, ale przejdźmy do tej taktyki teraz już, żeby was nie zanudzać pierdołami. Taktyka wygląda tak samo, jak wspomniałem, cztery jeden cztery.
Przy czym zaczynamy sobie od bramkarza libero z poleceniami indywidualnymi sobie. Ja przelecę po szybko, wy sobie po prostu popatrzcie, możecie to skopiować. Oczywiście link do taktyki będziecie mieli we w komentarzu, tak samo będziecie mieli linki do Facebooka, do Discorda i oczywiście tam też jest link do y, wsparcia mojego kanału. Oczywiście w tym momencie zbieram na nową kamerkę, żeby ta jakość była lepsza w nagrywaniu, żebyście mogli też to w lepszej jakości oglądać. Y, tutaj gramy na po prawej stronie bocznym obrońcą w ataku. Y, po lewej stronie mamy boczny obrońca w ataku ze y, widzianymi na ekranie poleceniami. W środku obrony gramy libero, obrona i obrońca grający piłką. Tutaj w tej obronie generalnie jakbyśmy mieli coś zmieniać, to na pewno byśmy zmienili tego libero na obrońcę grający piłką. Tu bym zrobił jedyną zmianę, bo to by lepiej pewnie działało, ale na ten moment lecimy dalej. W środku mamy swobodnego rozgrywającego. Kiedy mamy piłkarza dobrze technicznego i kreatywnego, możemy tutaj tak sobie ustawić, ale tu również możemy sobie się zastanowić na przykład nad ryglem defensywy, łącznikiem defensywy bądź pomocnikiem odbierającym piłką. Tu mamy wiele, wiele możliwości do zmienienia, żeby po prostu w zależności od tego, kim gramy. W tym momencie, w tych wariantach ja wybrałem swobodnego rozgrywającego, przy czym do końca troszkę tego żałuję, bo mogłem zagrać tutaj bardziej defensywną rolą, żeby jednak starać się stracić mniej tych bramek, bo potraciliśmy kosmiczną ilość bramek w tym sezonie. Mimo że osiągnęliśmy sukcesy tymi klubami, to jednak nie jestem zadowolony ze straconej ilości bramek. Po prawej stronie zaczynamy od skrzydłowego na wsparciu. Polecenia oczywiście widoczne. Po lewej stronie mamy zupełnie tak samo ustawionego skrzyd-, skrzydłowy na wsparciu. W środku ustawiamy dwóch fałszywych napastników. Oczywiście widoczne polecenia. Oczywiście tu nic nie dodaliśmy od siebie, to są po prostu, które y, mają standardowo piłkarze i wysunięty napastnik w ten sposób. Przechodząc teraz do stylu taktycznego. Mentalność ofensywna. We drugim naszym klubie graliśmy również na mentalności ofensywnej. Przechodząc dalej przy piłce, mamy to w ten sposób, jak tutaj widzicie. Yy, tu jak zwykle możemy też sporo porotować. Możemy też zmienić na przykład więcej dyscypliny, możemy rajdy między obrońcami wyłączyć, yy, możemy również dać podania w pole karne. Tu jest też dużo możliwości, żeby tą taktykę sobie przebudować i spróbować w inny sposób zagrać niż ja. Przechodząc w fazie przejścia, mamy to w ten sposób, praktycznie standardowo moje taktyki w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent wyglądają w tym spo-, w tej zakładce tak samo. I zakładka bez piłki. Tu oczywiście gramy bardzo wysoko, bardzo agresywny odbiór piłki i to właśnie cechuje tą taktykę, gdzie jest wiel-, dużo pressingu, mimo że mamy ustawienie bardzo mocno ofensywne. Może i dlatego tak ustawiliśmy tutaj dużo ofensywnej gry, bardzo duży nacisk na szybki odbiór piłki. Nie zawsze to wychodziło w słabszym klubie, czy w, nawet Anderlecht nie zawsze z tym radził, mimo że jest tutaj najmocniejszą drużyną w tej lidze, no ale próbowaliśmy, próbowaliśmy, więc jak sami widzicie, taktyka dość szalona według mnie. Sam taką taktyką w swoich karierach jeszcze nie stosowałem. Może w zbliżającym się Football Managerze dwa tysiące dwudziestym szóstym postana-, postawię na tą taktykę, bo mnie naprawdę zaimponowała przy testowaniu jej. Jest naprawdę całkiem, całkiem ciekawa. Można tutaj, ja już tu widzę kilkanaście zmian, które bym doprowadził. Może jeszcze zdążę ją przerobić pod siebie, typowo pod mój styl gry i zobaczymy, jak mi pójdzie tą taktyką. Oczywiście jak będzie sensowna, to też Wam ją pokażę, ale na dzisiaj, na ten moment będziemy się żegnali, będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta taktyka. Oczywiście nie zapomnijcie spojrzeć we komentarz, we mój opis pod tym filmikiem. Tam macie linki do Facebooka, linki do wsparcia mojego kanału. Oczywiście cel to jest zbieram na kamerkę nową i też zapraszam Was na Facebooka czy na Discorda, który jest w opisie pod tym filmie. Na dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Cześć!